Siemanko, ja jestem Tritsus, witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft na naszym kanale. Słuchajcie ludziska, biegłem sobie, biegłem po moim świecie Minecraft, aż tutaj nagle zobaczyłem przed sobą coś takiego i myślę sobie, co to ma być, co to ma być za czacha, przecież to jest nienormalne, żeby na świecie Minecraftowym coś takiego było. Pewnie każdy z was jest bardzo ciekawy, co tam jest. Ja zresztą też jestem bardzo ciekawy, dlatego że na pewno tam jest coś dziwnego, ale zanim tam wejdę, to jeżeli ogólnie chcecie, żebym zobaczył, co tam jest, to zostawcie łapkę w górę oraz przede wszystkim subskrybujcie ten kanał oraz zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych epickich odcinków z moich różnych serii minecraftowych, słuchajcie. Eee, no i dobra, w takim razie możemy tam wbijać. Jeszcze zanim tam wejdziemy, chciałem wam powiedzieć, że mam mega, mega kozackie koszulki Jerzy Tritsusa w dwóch rodzajach oraz e, moje dawne koszulki typu Mordo Mordini oraz Yeti Kotleti, czyli klasyczne wzory są w sklepie tritsus kropka tidres kropka p l. Możecie sobie obczaić oraz kupić koszulkę w naprawdę dobrej cenie, e, a tymczasem ja tutaj wbijam i zobaczymy, co tutaj jest. O, o, co to jest? Czy tutaj ktoś leży? Czy tutaj ktoś jest? Czy ta czacha to jest jakiś... To jest grobowiec! To jest grobowiec Thanosa, patrzcie! To coś tutaj jest, lekko się jakby rusza, jakby był wyczerpany, ale... Nie wiem, jakby był śpiący albo zamrożony w czasie, nie mam pojęcia, co się z nim stało. Co tutaj jest? <gasps> Tutaj są jakieś power gemy! Co to może dawać? Co to może dawać? O, czemu? Czy to ktoś właśnie się tutaj tepnął? Czy mi się zdawało? Chwila, co to robi? Co robił ten... Co to... Czy wy widzicie to, co ja widzę? Czy ja mogę na... Czy ja mogę na game moda dzięki temu się przyłączać? Czy to jest nienormalne? Czy ja mogę niszczyć wszystko? Co? Mogę wszystko kompletnie niszczyć. Mogę niszczyć domy wieśniaków, mogę wszystko rozwalić, jaką ja mam władzę, słuchajcie, ale... Chwila, czemu tutaj były same gemy? Czemu nie było rękawicy Thanosa? To jest bardzo ważne pytanie. Chwila, co robi drugi gem? Soul gem, okej. Co to robi? Co to robi? Gdzie, gdzie jest jakieś stworzenie, na którym mogę to wytestować? Uwaga. <gasps> Co? O! Co? Mogę sobie kolekcjonować krowę? Przecież to jest niesamowite. Chcę więcej, chcę więcej. Chcę więcej, chcę jeszcze więcej, chcę jeszcze więcej i... O, e, okej, to też jest nieco dziwne. Time gem, co robi? Co? Czy wy to wszyscy widzieliście? Czy wy to widzicie? O, i jeszcze Time Gem mnie przyspiesza w czasie! Oraz cofa w czasie! I przyspiesza w czasie rzeczy! To jest... To jest dziwne. To jest dziwne. Kto z was uważa, że to jest dziwne? Niech napisze marchewka w komentarzu. Dobra. Space Gem, okej. Co to robi? Okej, tepłem się i mam Ender Chesta jakiegoś, czyli mogę trzymać wszystko, co chcę tutaj. Mind Gem, okej. Nie mam co, pojęcia, co...
Okej. Nie mam pojęcia kompletnie, co robi Mind Gem, a Power Gem? O! O nie! O nie! O nie! To wszystko niszczy! To wszystko niszczy! Chwila. Okej, wylećmy sobie stąd. Wylećmy sobie stąd jakby nigdy nic, ale gdzie jest rękawica? Chwila, tutaj jest portal. Może zobaczmy, co jest za portalem w takim razie. Okej. Okej, nic tu nie... Chwila, to jest Wither. To jest Wither i tutaj... Tutaj są itemki, okej. Diamond i Gold Ingot. Okej, o nie, tutaj jest ten Wither, chwila. Jak my mamy go rozwalić? Power... Może Power Gem? O, co? Został rozwalony przeze mnie na hita ten, ten Wither. Przecież to jest niesamowite, ludzie. Przecież to jest niesamowite, tylko chwila. Ja bym chciał mieć bardzo Infinity Gauntlet, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić. Więc... Mm, jak się nauczyć robić Infinity Gauntlet? To jest bardzo ważne pytanie. Do, o, o, o. Okej, chwila, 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 chwila. Dobra, zmieńmy sobie może... Dobra, zmieńmy sobie może e, tutaj game moda jednak na, na game moda survival, dlatego że nie będziemy, nie będziemy cheatować, nawet mimo że mamy cheaty kompletnie za darmo. I dobra, weźmy sobie to. I tak, teraz trzeba by było sprawdzić najlepiej, jakie jest ustawienie wszystkich tych e, Infinity Gauntlet. Dobra, jak wygląda? Jak wygląda? E, rękawica nieskończoności. Dobra, jak wygląda w prawdziwym życiu? Zobaczmy to, zobaczmy to i wtedy to powtórzymy po prostu w craftingu i może to się uda. Dobra, więc tak, w środku trzeba będzie zrobić diaks. Tutaj na pewno to. Okej, e, i teraz tak. Tutaj jest ten. Mm, czerwony jest obok żółtego. Obok jest niebieski. Obok jest zielony. Eee, ale został nam jeszcze pomarańczowy i... Okej, uwaga! Tak! Mamy to! Mamy Infinity Gauntlet! Co? Tylko co to ro... O, o. Co? To tak szybko kopie? To wszystko rozwala? A zombiaka? O, o. Okej. Zombiaka tak mocno nie rozwala. Chwila. Jestem pewien, że możemy e, jakoś manipulować ogólnie tym gauntletem. Chwila. Okej, tak się zmienia, patrzcie, tak się zmienia, e, jaką chcemy umiejętność. Dobra, zabierzmy to. Co? Co się stało? Co się stało z, z mobami? Co? Co? Co to są za moby? Okej, nie rozumiem. Nie rozumiem. Reality Gem, dobra, chwila, Mind Gem. Okej, Mind Gem im...
Space Gem. O, Space Gem nas tepa. Dobra, tepanie jest przydatne, tepanie jest dosyć przydatne. Time, time Gem nas przyspiesza, dobra, rozumiem. A co jak się naładujemy? Chyba nic, dobra, Power Gem. Zobaczmy, co robi Power Gem. O, okej, dobra, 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 nieważne, nieważne. Soul Gem. Dobra, to jest ten, który zabiera potwory i może je spawnować z powrotem. Reality Gem. Co on robi? Co robi Reality Gem? Nie mam pojęcia. Reality Gem... O, aha. On rozwala. On rozwala na odległość wszystkie bloki. A jak to naładujemy? O, co? Jest w stanie rozwalić wszystko? Czekajcie, a tutaj jak to zrobimy? <gasps> O kurde, czajcie, co robi Reality Gem? Zobaczmy, sprób- spróbujmy to wytestować na jakimś domku wieśniaka. Uwaga! O, biedne wieśniaki, dobra. E, Mind Gem, Space Gem. Chwila, zobaczmy, naładujmy go. <gasps> Co? O! O, okej. Zespawnowałem się w Netherze. To zupełnie nie, to zupełnie nie jest dziwne, ludzie. To na pewno zupełnie nie jest dziwne zespawnować się w nagle w Netherze. Chwila, ja, ja tu nie chcę być. Wydostajmy się stąd. E, Okej. E, e, o, o nie. O nie, o nie, chwila. Dobra. Reality Gem pozwala nam latać. Pójdźmy sobie w takim razie teraz tutaj, do tego smoka. Eee, chwila. Teraz był pa... Tak, Power Gem. Power Gem, chwila. Naładujmy to kompletnie. Au! Zostaw mnie, smoku. Dobra, uwaga. Naładujmy to kompletnie i zobaczmy, co się stanie. Jeżeli walniemy w Endermany. O! Wszystko zostało zniszczone, co? A smok? Co? Co się dzieje? Czemu on został zniszczony na jednego hita? Przecież to jest zbyt potężne, ludzie. To coś jest zbyt, zdecydowanie zbyt potężne, żeby było w ogóle w Minecrafcie. O, ta władza, ta władza jest, ta władza jest niesamowita. Wither, Ender Dragon zniszczeni na jeden po prostu hit. I który mamy level? pięćdziesiąty szósty, chwila. pięćdziesiąty dziewiąty, uwaga, uwaga. Zmieńmy sobie teraz na Reality Gem. Okej, polatajmy sobie. O, czy to jajko smoka? Czy to jajko smoka? Ja nie mogę. Fajnie by było, gdyby można było je zebrać. A no tak, ludzie. Możemy je zebrać, kiedy tylko chcemy, ponieważ... O kurde, ja nie mogę, możemy mieć każdy itemek, jaki tylko chcemy, dlatego że to nam na zwykłym survivalu zmienia po prostu game moda. Chwila, weźmy sobie to w takim razie. Uwaga.
Okej, mamy jajko smoka. Udało się je zebrać bardzo łatwo. Chwila, teraz e, weźmy sobie z powrotem to. I chwila, Space Gem. Okej, to daje nam jeszcze Ender Chesta. E, Okej, gdzie teraz jesteśmy? D- dobra, jesteśmy chyba w zwykłym świecie, ale nie wiadomo gdzie. Okej, jesteśmy blisko naszej wioski. Ja nie mogę, czyli w ten sposób, ludzie, zdobyłem bardzo, bardzo łatwo kontrolę nad całym światem Minecrafta, co jest naprawdę niesamowite, dlatego że to jest po prostu najmocniejsze, co tylko kiedykolwiek było. Chwila, zobaczmy, zbombardujmy tą wioskę jeszcze. Zbombardujmy tą wioskę, to się trochę, to się trochę spawnuje, ale myślę, że będzie mega epicko i... O! Oh man, to jest kozackie przecież, ludzie. Dobra, w takim razie ja was zapraszam jeszcze na mój drugi kanał Jeż Tritsus oraz ja was zapraszam jeszcze na mój inny kanał Jeż Tritsus oraz na mój kanał vlogowy Tritsus, na którym nagrywam vlogi, jest w karcie w prawym górnym rogu. Mam nadzieję, że sobie zajrzycie na moje inne kanały oraz na mojego Instagrama Tritsus, dlatego że naprawdę inne mega epickie rzeczy dla was nagrywam i bardzo warto po prostu to wszystko, o czym wam mówię, obczaić. Tymczasem na tym kanale widzimy się obecnie codziennie o godzinie dziesiątej, więc już jutro o dziesiątej kolejny filmik. Ja się z wami żegnam, to było na tyle. Subskrybujcie, na razie.